postępować z mężczyzną. W tym filmiku doktor Torsunow mówi o tym, w jaki sposób warto postępować z mężczyzną, aby relacja z nim rozwijała się w prawidłowy sposób. Dowiadujemy się także troszkę więcej na temat psychicznej konstrukcji mężczyzny oraz na temat istotnych kwestii związanych z codzienną interakcją z nim. I tak, kobiety, co zrobić z tym? Drogie panie, jak postępować z niezidentyfikowanym obiektem latającym, czyli mężczyzną? Jest szorstki, niczego nie rozumie, trzeba mu powtarzać, wciąż i to samo. Nie słucha, zawsze robi po swojemu. Nie da się go przekonać, jest uparty, cały czas przed, przed przodu. Nie reaguje na kobiece słowa, nie wierzy jej. Mam rację? Dobrze mówię? No tak, co robić? Już tłumaczę. Kobieta ma zewnętrzny psychiczny cylinder, który z jednej strony chroni, z drugiej tłumi, przeraża. U mężczyzny jest jeszcze jeden wewnętrzny psychiczny cylinder. Na Wasze szczęście, kochane kobiety, jest on delikatny, dobry, wrażliwy. O wiele lepszy niż wasz, kobiecy, wewnętrzny cylinder. Dlatego kobieta powinna współpracować ze swoim mężem tylko poprzez wewnętrzny, psychiczny swój, a więc cylinder. Zaraz powiem, jak to zrobić. Na przykład, mąż wraca z pracy. Nie należy mu od razu mówić, pytać, czy kupił ci na przykład sukienkę. Wraca z pracy bardzo spięty. Nie można od razu go obciążać. Należy go przytulić, zrelaksować, potem powiedzieć, żeby wziął prysznic. Sam tego nie zrobi. Mężczyzna musi zrozumieć, że jego największym problemem jest ciągłe napięcie. Prysznic, woda zdejmują to napięcie, a to dlatego, że woda ma w sobie kobiecą energię. Każdy mężczyzna potrzebuje kąpieli. Dlatego zachęćcie go do wzięcia prysznica. Jak tylko się człowiek umyje, jak mężczyzna się umyje, będzie mu lepiej. Stanie się taki rzeźnik. Potem od razu trzeba zaciągnąć go do stołu, ale nie przed telewizor. Mężczyzna nie może tak po prostu jeść. On musi na coś patrzeć. Dlatego siądź przed nim kobieto. Niech patrzy na Ciebie. Albo przytul go w tym czasie. Zrozumcie, jeśli kobieta je, to powinna być sama. Panowie słyszeli, kobieta powinna jeść sama. Najpierw nakarmi wszystkich dookoła, a gdy nic nie zaprząta jej głowy, to po cichutku, spokojnie, je. Nikt jej nie przeszkadza. Wszystko lepiej się wówczas przyswaja. Nie należy jej przeszkadzać. Lecz z mężczyznami jest inaczej. Lepiej dla niego, gdy jest żoną. Gdy ta go przytula, karmi, uśmiecha się. On może jeść z wami albo z telewizorem. Jeśli jednak jest telewizorem, to ten pokarm mu nie pomoże. Po pierwsze, jeśli mężczyzna będzie jadł przed telewizorem, to zje trzy razy więcej i domowy budżet silnie to odczuje. To tak, jakbyście pracowały na sedes, na toaletę, bo to jedzenie nijak się nie przyjmie. Jak po autostradzie: przez kiszki, prosto w toaletę. Jeśli chcecie, by mężczyzna dobrze przyswajał jedzenie, to pokażcie mu swoją uśmiechniętą twarz zamiast telewizora. Będzie na was patrzeć i opowiadać, że wszyscy wokół to jakieś barany. Trzeba się uśmiechać, kiwać głową i nie słuchać całej tej paplaniny. Może opowie o czymś dobrym, to znaczy, że ma w swoim życiu dobry okres. Ale jeśli opowiada o złym, o czymś złym, to znaczy, że ma zły okres. Zrozumcie, gdy mężczyzna opowiada, absolutnie nie potrzebuje waszej oceny. To jest absolutna bzdura. Bzdurą jest myśl, że tego potrzebuje. Jedyne, czego mężczyzna od Was potrzebuje, to kiwania głową i wsparcia. Nie martwcie się. On sam sobie poradzi z oceną, czy to, co robi, jest dobre, czy złe. Mężczyźnie potrzebne jest poczucie, że jest chociaż jeden człowiek na świecie chociaż jedna osoba, która go rozumie. Wy możecie nie rozumieć, o co mu w ogóle chodzi. Jakaś polityka, jakieś tu. Rzeczy, wy przecież macie zupełnie inne życie, ale mężczyzna potrzebuje waszego wsparcia. Kiwajcie głową, okazujcie wsparcie, przytakujcie i on będzie z wami wówczas szczęśliwy. Sądzicie, że potrzebuje powiedzenia prosto w oczy, a czy ty w ogóle widzisz, że twój kierownik jest normalny? Tylko z tobą jest coś nie tak. Jeśli tak powiecie mężczyźnie, to go po prostu zniszczycie. Po pierwsze, niczego nie zrozumie. A po drugie, poczuje rozczarowanie tobą jako żoną, poczuje rozczarowanie taką kobietą. A co zrobić, jeśli mąż jest w błędzie? Jeśli się myli? Już mówię. Mężczyzna je i opowiada, co tam u niego słychać, a kobieta zauważyła, że jest na drodze do zniszczenia sobie życia, że ten mężczyzna ma nieprawidłowe myślenie. Co powinna zrobić? Uśmiechać się, kiwać głową, przytakiwać. A potem zadać pytanie. A wiesz, niektórzy ludzie uważają, że. Myślisz, że mają rację? Odpowiedź będzie jedna. Nie wszyscy tak myślą. Nie mają racji. Mężczyzna zacznie nad tym myśleć. Kobieta zadała pytanie, ale zastanawia się, czy to prawda, czy nie. Nie wypowiada swojej własnej opinii mężowi. Nie mówi: Ty jesteś kretyny, a szefa masz dobrego. Nie należy tak mówić do męża. To jemu w niczym nie pomoże. W czasie jedzenia otwiera przed Wami serce. Mąż, ot, mąż, Wasz partner otwiera przed Wami serce. Jeśli chcecie mu pomóc, powiedzcie delikatnie o opiniach innych ludzi. Nie trzeba mówić, który konkretnie człowiek tak myśli. Z czasem ta myśl wpadnie do serca i z... mężczyzna zacznie ją przetwarzać w swoim analitycznym centrum. Mężczyzna analizuje wszystko, co dzieje się w sercu. Nie martwcie się, ze wszystkim sobie poradzi. Poddając wątpliwość jego poglądu, pośrednio mówicie mu, że go nie kochacie. I to wszystko. Drogie panie, w męskiej psychice jest jeden zaskakujący element: dążenie w dół, zrelaksować się, pojechać na wakacje. Napić się, znaleźć sobie kochankę, porzucić rodzinę i niech wszyscy idą do czorta. Jeśli tak się dzieje, to oznacza, że mężczyzna jest zmęczony i ma w sobie pragnienie zniszczenia. To męskie dążenie w dół jest najstraszniejszym, co może przydarzyć się rodzinie. Dlatego należy bardzo poważnie podejść do tematu budowania relacji z mężczyzną we właściwy sposób, z poszanowaniem jego psychiki. Podsumowując, aby relacja z mężczyzną mogła rozwijać się prawidłowo, aby zaistniało w niej poszanowanie dla jego psychicznej natury, należy zrozumieć, że w relacji z mężem czy partnerem kobieta nie powinna wytykać mu błędów i nie powinna udowadniać czy forsować swojej racji. W miejsce tego, powinna nauczyć się. Taki sposób postępować z mężczyzną, aby poszanować jego wewnętrzny psychiczny cylinder, który potrzebuje takiego poczucia, że jest choć jeden człowiek na świecie, który szanuje i rozumie poglądy tego mężczyzny, jego sposób patrzenia na świat. Dlatego, nawet kiedy wewnętrznie nie zgadzamy się z pewnymi ideami partnera, należałoby. Wysłuchać go spokojnie, nakarmić, pomóc mu się zrelaksować, być przy nim, kiedy otwiera lub chce otworzyć przed nami swoje serce. A w momencie, w którym dostrzegamy, że gdzieś w jego myśleniu nie do końca we właściwy sposób nakierowuje swoje myślenie, możemy pomóc mu dostrzec inny punkt widzenia poprzez bardzo delikatne, Wskazanie mu poglądów jakichś innych osób i zadawanie pytań, ponieważ to pomoże mu samodzielnie przeanalizować sytuację, a równocześnie sprawi, że nie będzie czuł się przez nas niekochany czy odrzucany.